Znajdujemy się na Starym Rynku w Płocku.
Płock jest szczególnym miastem. Płock to miasto bohater odznaczone przez marszałka Józefa Piłsudskiego.
Wirtualny Teatr Historii już czwarty dzień pokazuje film V R, który opowiada o zwycięskiej Bitwie Warszawskiej. Film nie powstałby bez wsparcia mecenasa, czyli Narodowego Banku Polskiego.
Film Wiktoria tysiąc dziewięćset dwadzieścia jest rzeczywiście bardzo ciekawym projektem, który realizowaliśmy jako mecenas, firma P K N Orlen tego projektu wspólnie z Niepodległą. Ale oczywiście, jak tu widzimy na planie, jesteśmy sponsorem szeregu innych projektów, które są ściśle związane z historią.
Film Wiktoria tysiąc dziewięćset dwadzieścia to bez wątpienia świetny sposób na doskonałą lekcję historii, szczególnie bliską sercu młodego pokolenia, które dzisiaj porusza się w technologiach nowoczesnych.
Film pozwala nam wykorzystać te technologie, by przenieść się sto lat wcześniej i naprawdę uczestniczyć w wydarzeniach, które w tym czasie miały miejsce na terenie Polski.
Wrażenia są bardzo pozytywne. Jestem bardzo mile zaskoczony profesjonalizmem podejścia do tematu.
Wrażenia są niesamowite, tym bardziej, że nigdy w takiej technologii nie oglądałem żadnego filmu.
Gdyby wszystkie zajęcia historii tak wyglądały, to sądzę, że my tu wszyscy obecni byśmy częściej chodzili na historię.
Film był o wiele lepszy niż na przykład zwykłe lekcje historii w szkole. Można było odczuć te wszystkie emocje.
Myślę, że przedstawienie historii w ten sposób jest jak najbardziej słuszne.
Myślę, że wirtualna rzeczywistość to rzeczywiście przełom w edukacji historycznej.